Są mądrzy Niemcy i są mądrzy Polacy, ale ty jesteś głupim Polakiem. Tak Graciano Rocky Rocchigiani zdefiniował Dariusza Tigera Michalczewskiego na konferencji prasowej przed ich walką w dwutysięcznym roku. Za to Michalczewski odpowiedział mu, że gdyby Tiger nie był mistrzem, to Rocchigiani by musiał już jechać do urzędu pracy. Zbliżaliśmy się do nowego milenium, ale niektóre rzeczy i tak się nie zmieniały. Rywalizacja Tiger kontra Rocky trwała w najlepsze i miała mieć swoje zakończenie piętnastego kwietnia dwutysięcznego roku w Hanowerze w Niemczech. Ponownie walka o pas W B O wagi półciężkiej Michalczewskiego na gali o nazwie Rozliczenie. Prawie cztery lata po ich ostatnim spotkaniu w Hamburgu, gdzie Michalczewski po kontrowersyjnej dyskwalifikacji pokonał Rocchigianiego. Dla osób, które nie oglądały omówienia z pierwszej walki, które oczywiście skromnie polecam, szybki kontekst. Rocchigiani w pierwszej walce był zdyskwalifikowany za uderzenie Michalczewskiego po komendzie stop sędziego, bo Tiger nie był w stanie kontynuować walki. Na dodatek później Rocky wpadł na dopingu, ale tak naprawdę nie wpadł, bo nie było testu na upewnienie się, więc nie został zawieszony. Michalczewski przed rewanżem z Rocchigianim bił rekordy obron pasa w wadze półciężkiej, miał już bilans czterdzieści jeden do zera z trzydziestoma jeden zwycięstwami przed czasem, ostatnia wygrana z Montellem Griffinem. Za to Graciano Rocchigiani wchodził do tej walki z bilansem czterdzieści zwycięstw, cztery porażki i jeden remis i był nieaktywny od dwóch lat. Ale w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku osiągnął to, czego się nigdy nie udało Michalczewskiemu. Został mistrzem świata W B C w wadze półciężkiej, pokonując Michaela Nunna o zwakowany pas przez Roya Jonesa juniora. Bo Jones mówił, że nie mógł zaakceptować walki z Nunnem, bo złamałby swój kontrakt z H B O, chociaż pojawiały się oczywiście plotki, że Jones chciał uniknąć z nim walki. Lecz wkrótce W B C zdegradowało Rocchigianiego na przejściowego mistrza i po chwili kompletnie usunęło go ze swoich rankingów za domniemaną nieaktywność, bo Roy Jones poprosił o swój pas z powrotem. I w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku była planowana walka Roy Jones junior kontra Graciano Rocchigiani o pas W B C wagi półciężkiej, ponieważ Jones i Rocky spotkali się w sądzie i w ramach ugody Jones musiał zmierzyć się z Rocchigianim, inaczej odebrano by mu pas W B C, jak i by musiał zapłacić Rockiemu półtora miliona dolarów. Ale do walki ostatecznie i tak nie doszło. Rocchigiani nie zjawił się na jednej konferencji prasowej do promocji walki i Team Jonesa stwierdził, nie macie tutaj, to nie masz walki. W B C tłumaczyło się, że mistrzostwo Rockiego to były literówki w kontraktach i że tak naprawdę walczył o tymczasowy pas z Nunnem, przez co Rocchigiani zdecydował się pozwać W B C, które to boleśnie przegrało ten pojedynek sądowy z Rockim i prawie zbankrutowało, już nawet rozpoczęło proces ogłoszenia bankructwa, gdyż Rocchigiani domagał się i wygrał trzydzieści jeden milionów dolarów zadośćuczynienia za tę całą sytuację. Jednakże po wielu prośbach i błaganiach Rocky poszedł na ugodę i zgodził się na o wiele mniejszą kwotę, gdzieś tam tylko kilku milionów dolarów. Po Pomyślmy, jak blisko było, żeby Rocchigiani znokautował na zawsze W B C. Chyba najbardziej szanowana organizacja, jeśli chodzi o boks, a mogła mieć taki słaby koniec. Tyle z kontekstu do tej walki, więc przejdźmy do niej. Rocky kontra Tiger. Niezmiennie od pierwszej walki Rocky ulubieńcem fanów, a Tiger wybuczany. Michalczewski z presją, Rocchigiani za podwójną gardą. Czekał na wejście do półdystansu przez Tigera, aby tam się uaktywnić. Za to Michalczewski z różnymi ciosami na przebicie gardy, dobre prawe krzyżowe na ciało Rockiego, czy też tam lewe haki, które bardzo wchodziły na wątrobę niemieckiego zawodnika. W półdystansie Tiger z podbródkowymi, a Rocky ataki szybkimi seriami, czekał na swój moment, kilka ciosów i z powrotem za gardę. Narożnik Rockiego, czyli znany nam dobrze Emanuel Steward z Kronk Gym, tak się wypowiadał po pierwszej rundzie o Michalczewskim. Do Rocchigianiego. On walczy tak jak ty chcesz, nie jest do tego przyzwyczajony. Tiger wszedł w tę grę Rocchigianiego, który był znany, że głównie walczył w półdystansie, wymuszał na rywalach taką walkę. Tu Tiger podjął rękawice i zdecydował się, że chce pokonać Rocchigianiego na jego płaszczyźnie, że chce jeszcze bardziej udowodnić, że jest lepszym od niego bokserem. W drugiej rundzie trafia Michalczewskiego wieloma prawymi, jest aktywniejszy, co pobudza publikę i zaczynają się okrzyki Rocky, Rocky. Po drugiej rundzie wracamy do narożnika Rocchigianiego, który każe mu zwolnić i nie wiem, czy się z tym zgadzam, bo w końcu zaczął zdecydowanie przeważać nad Michalczewskim, no ale z drugiej strony było widać braki kondycyjne Rocchigianiego, było widać, te dwa lata nie walczył. I też było widać, że Rocchigiani nie chciał być dopchnięty pod liny, tylko walczyć jak zawsze czoło w czoło na środku, bo gdy Michalczewski go presją sprowadzał na kraniec ringu, to wtedy Rocky jak najszybciej schodził na bok lub gardą wypychał Michalczewskiego na środek. No ale od czwartej rundy już częściej lądował Rocky pod linami i widać było, że się nie czuje tam komfortowo. A Tiger cierpliwy wolał wtedy wyprowadzać mocne, pojedyncze ciosy, ale też wyczekiwał na Rockiego, żeby go skontrować. Na przykład w połowie rundy była świetna kontra ze strony Michalczewskiego, bo swoją mniejszą aktywnością Rocchigiani wystawiał się na kontry, no bo niezbyt korzystał z jakichś zmyłek. Jak już zbierał się do uderzenia, to było wiadome, że uderzy. W porównaniu do pierwszej walki widać było postępy Michalczewskiego w defensywie, zbijał niemałą część ciosów Rocchigianiego. Często w tej walce było słychać właśnie te uderzenia rękawice o rękawice. W siódmej rundzie za to Rocky odżył, zaczął być agresywniejszy i odważniejszy, ale Michalczewski wyrównał nagły skok tempa Rockiego i zneutralizował ten skok energii. Trzeba pochwalić jeden cios Michalczewskiego szczególnie w tej walce, czyli mocny prawy prosty. Odpychał nim Rocchigianiego i otwierał jego gardę jednocześnie. Nawet że to była podwójna garda, to jednak kreatywnie się z nią Michalczewski rozprawiał. Rocchigiani z czasem można było zrozumieć, czemu akurat tak walczył. No wiadomo, on zawsze miał taką postawę niczym byk, powiedziałbym, że głową pierwszą i gardą i chciał wymuszać ten półdystans zawsze, no ale tutaj zabrakło reakcji na ciosy Michalczewskiego, że myślał, że ta podwójna garda wystarczy, a no nie starczała niestety, bo czy Tiger uderzał w ciało, gdzie miał tak naprawdę odsłonięte większość walki, czy później na górę się jakoś przebijał, czy tam bokiem, czy prosto.
W dziewiątej rundzie Rocchigiani już był wycieńczony, chciał się schylić pod ofensywą Michalczewskiego i nadział się prosto na jego prawy. Trafił tak naprawdę Michalczewski go w ramię, ale za to lewy hak na żebra był kluczowym uderzeniem, na tyle mocny, że Rocky musiał przyklęknąć i był liczony. Wstał, chciał nadrobić upadek, chciał spróbować powalić Tigera, przez co Tiger trafił go kilkoma kontrami, ale Rocky wytrzymuje do końca rundy. Już nie ma sił, nie ma takiego samego zaparcia jak miał zawsze. Coś nie mógł się rozgrzać w tej walce, nie wraca ten jego stary, aktywny styl. Po dziewiątej rundzie mamy zbliżenie na narożnik Michalczewskiego, który planuje co dalej, ale nie musieli się za długo zastanawiać, gdyż okazało się, że Rocchigiani nie ma zamiaru wyjść do dziesiątej rundy i jego narożnik poddaje walkę. Michalczewski w końcu pomścił demona z przeszłości, ten skandal z Hamburga i pokonuje według mnie swojego największego rywala w karierze. Broni pas W B O wagi półciężkiej po raz siedemnasty. Po walce wywiady Rocchigiani niezbyt rozmowny powiedział wprost. Przegrał i tyle, nie widział sensu w dalszej walce. Michalczewski za to na szczycie pełny pewności siebie, oczywiście, że wyzwał Roya Jonesa juniora na walkę i w tym momencie określił samego siebie jako najlepszego na świecie pięściarza. Na konferencji po walce Rocchigiani tak skwitował tę walkę, cytując: Michalczewski może i jest głupim Polakiem, ale dzisiaj był lepszym bokserem. Dlaczego ta walka wyglądała zupełnie inaczej niż ich pierwsze spotkanie? No cóż, no było już widać wiek u Rocchigianiego, a Michalczewski zrobił potężne postępy od tego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Rocchigiani jedyne co miał jeszcze z tej poprzedniej walki to ta szybkość w wyprowadzaniu ciosów. Był szybszy w nich niż Michalczewski, można było to zauważyć, no ale zabrakło mu kondycji, zabrakło mu zwinności, bo na przykład to jego schodzenie w dół i uniki wyglądały bardzo topornie i były powolne, plus za mało był ruchliwy w ringu. No a za to Michalczewski tym co zawsze pokonał, może troszkę częściej wchodził w ten półdystans, chciał tam rozprawić się z Rocchigianim, wyrównać rachunki. Presja szybko rozbroiła Rocchigianiego, szybko obnażyła jego braki kondycyjne. Trzeba przyznać, że zdominował w tym momencie Rocchigianiego. To już nie była taka równa walka jak wtedy, jak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jest w tej szczytowej formie i ją utrzymuje. I wydawało się, że tak naprawdę żaden z nadchodzących rywali nie będzie dla niego wyzwaniem. Po walce z Michalczewskim Graciano Rocchigiani jeszcze dwa razy zawalczył, wygrał z Willardem Lewisem z Kanady i w swojej ostatniej walce przegrał z Thomasem Ulrichem. Fani polskiego boksu mogą kojarzyć go z walki z Tomaszem Adamkiem. I Rocchigiani zakończył swoją zawodową karierę w dwa tysiące trzecim roku z bilansem czterdzieści jeden zwycięstw, sześć porażek i jeden remis. Była szansa na kolejną walkę i zrobienie trylogii Rocchigiani-Michalczewski. Ugadywali się. Nawet Rocky i Tiger weszli w negocjacje w dwa tysiące siódmym roku, no bo byli już wtedy kolegami, a sam Michalczewski mówił, że chciał to zrobić jako przysługę dla Rockiego, który był w gorszej sytuacji finansowej, już przetracił swoje całe pieniądze zdobyte w karierze. No i nawet Michalczewski otrzymał kilkaset tysięcy euro za przygotowania, lecz nie doszło do niej, a biedny Rocchigiani nic za to nie dostał, więc można powiedzieć, że jego pechowa passa kontynuowała się nawet gdy nie walczył. Ale nie tylko z Michalczewskim Rocchigiani prawie zawalczył. Również w dwa tysiące siedemnastym roku dogadywał się z Royem Jonesem juniorem, aby w końcu wyrównać rachunki i zemścić się za sytuację sprzed lat, no ale ten pomysł także upadł. I niestety w październiku dwa tysiące osiemnastego roku Graciano Rocchigiani zmarł, został śmiertelnie potrącony przez samochód we Włoszech. Tak na temat Rocchigianiego, podsumowując te dwie walki, muszę przyznać, że robiąc tę serię nie byłem za bardzo świadomy, kim jest Graciano Rocchigiani i śledząc teraz tę karierę Tigera, to muszę przyznać, że to zdecydowanie najbardziej wyróżniający się rywal Michalczewskiego, najciekawszy, tak najwięcej charyzmy, no ten typ charyzmy, który przekracza barierę językową. Wybitny pięściarz zdecydowanie zapisał się w historii niemieckiego boksu jako trzeci mistrz świata niemiecki w historii. Był w swojej karierze mistrzem dwóch kategorii wagowych, bo był mistrzem I B F wagi superśredniej pod koniec lat osiemdziesiątych, no i oczywiście mistrzem W B C wagi półciężkiej. Nawet promotor legendarnego Henry'ego Maske, no i też kiedyś Graciano Rocchigianiego, Wilfred Sauerland określił Rocchigianiego za najbardziej utalentowanego niemieckiego pięściarza, że nawet talentem przewyższał Henry'ego Maskę, jeśli chodzi o ten okres od lat osiemdziesiątych. I to by było na tyle z tego odcinka, więc jeśli wam się podobał, to poproszę o lajki, subskrypcje, komentarze, jak wspominacie Graciano Rocchigianiego, jak wspominacie te dwie walki Michalczewski-Rocchigiani i słyszymy się w następnym odcinku z serii Kariera Tigera. Do następnego.